Cześć moi drodzy, tutaj wasza BlueJane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam na czwarty odcinek z Gierasy Ball Hero Adventure Red Bounce Ball. Moi drodzy, rozpoczynamy nowe mapki! 31. Oj, będzie zupełnie wszystko inaczej wyglądać. Patrzcie tylko, fabryka! Rewelacja! To mi się podoba! Ekstra! Czekamy, czekamy, aż podjedzie nasza platformiczka. Jej, dzień dobry! Na kółkach. Świetnie! Zbieramy monetki. O, chwila relaksu, nie musimy się niczym przejmować. O tak, o tak, moi kochani, chociaż chwilę spokoju ma nasza kuleczka. O, i kolce. Ale damy sobie radę i jest checkpoint. Świetnie! Wow, sprężynka! Juhu! Trampolinka, sprężynka! O tak, do widzenia, kwadracie złowrogi i ty, kuleczko, wystrzałowa! Nie damy się, nie, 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 nie damy się. Uwaga! O, to jest wyzwanie! Zobaczcie sami, moi drodzy! O, ratunku! Wyzwanie na śmierć i życie. 32, tralalala. Bardzo mi się to podoba. Świetnie, kochani, ekstra. O, zupełnie nowe wyzwania tutaj na nas czekają. O, w tej fabryce. O, rewelacja! Fajne nawiązanie do naszego dobrze znanego Red Balla. O, juhu! No, gdzie teraz? Tam na górę chciałabym doskoczyć, ale czekam, czekam na odpowiednią okazję. No właśnie, tutaj ważna jest cierpliwość, moi drodzy, i czekanie właśnie na odpowiednie okazje, kiedy możemy skoczyć, ruszyć się i tak dalej. O! To bolało, no właśnie, no właśnie, za szybko tutaj poleciała nasza kuleczka. O, cześć, pa, całusków 102, laser, o! O nie, nie, nie damy się, to bolało, moi drodzy, nie chcę takiego lasera wstrętnego, o nie! Ominiemy go, nasza ukochana kuleczko. Dobra, czekamy, czekamy, zabić przez laser się nie damy. Juhu, szybko, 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 szybko! Ile sił w nogach? Chyba nie w nogach, ale w czymkolwiek, w ośrodku ciężkości naszej kuleczki, o! Patrzcie, jej, nasza skrzyneczka! Trzeba będzie ją tam popchać w prawą stronę. O, schowajmy się, świetnie. No dalej, dalej, kuleczko, dasz sobie radę. O, kolejny laser. Udało się, brawo, super. No, o nie, nasza przyjaciółka, wystrzałowa kulka. <laughs> Świetnie. Hejże ho, hejże ho, do przodu byś się skakało. I mamy checkpointik, kolejny laser. Dobra, czekamy, czekamy. Cierpliwości, kochani, cierpliwości. O, właśnie, teraz się nadarzyła okazja. Szybko, szybko, nasza kuleczko. O, bo ten laser naprawdę daleko sięga.
Nie, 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 nie damy się. Cześć, cześć! O, 34! Jej, jak fajnie! To mi się podoba, kochani! Świetnie, zobaczcie sami! O tak! Co tym razem na nas czeka? O! Kuleczka złowroga, ale ona nie jest specjalnie groźna. Te wybuchające są dużo gorsze, zwłaszcza jak jest ich wiele pod rząd. O, jakie tłoki! Jak tutaj tłoczno! <laughs> Sio! Dobra, udało się. Je, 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 udało się! Checkpoincik zaliczony. Ej! O, zabiliśmy ten kwadrat, ale i tak nam się dostało, niestety, moi drodzy. O, ratunku, ratunku, powoli, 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 powoli. Juhu, szybko, szybko, szybko. Brawo, udało się, kuleczko nasza ukochana. To mi się podoba. Świetnie, kochani, 35. O, jak daleko już udało nam się zajść. Już jesteśmy przynajmniej w połowie gry. Już, o, dobrze po połowie właściwie. O, doskoczymy na tą platformę? Musimy. No dalej, kuleczko, musisz się trochę rozpędzić. O, tak. Super, cześć. Ty nie stanowisz dla nas żadnego problemiku. O nie, kolejne tłoki. Dobra, czekamy, czekamy. Rozproszyć się nie damy. Sio. Dobra, uciekamy. <laughs> Przed tłokami uciekamy. Ojej, jak was dużo, koledzy. Papa, całusków 102. O, kulka tym razem się przydała. <laughs> Jej, i co teraz? Wraca się! Ratunku, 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 ratunku. Czekamy. O, i teraz szybko, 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 szybko. Wow, 36 już! Jak daleko udało nam się już zatoczyć <laughs> naszą kuleczką. Wow, cześć! O, jakie zęby! Ratunku, ratunku! Uda mi się doskoczyć na sam szczyt? Jest, udało się! Rewelacja! O, tak. Teraz ostrożnie, ostrożnie, kuleczko! Nie na krawędź, nie na krawędź! Musisz się rozpędzić. O, właśnie w ten sposób. I jeszcze jedna platforma. O, na skraju. No niestety, kochani, trzeba uważać, trzeba uważać, jest tutaj wyjątkowo niebezpiecznie. Dlatego takie fascynujące są przygody naszej kuleczki. Oj, i co ja mam teraz zrobić? Skoczyć? Skoczymy? I zobaczymy? Jak sądzicie, kochani? A co tam jest? Kolce. Dobra, to może jednak skoczę. O. No cóż, to było genialne. Już chyba wiem, co trzeba robić. Trzeba zwabić tutaj tą czarną kulkę. Chodź tutaj, koleżanko, chodź tutaj. Patrzcie, to był dobry pomysł. Tak, świetnie. Ona zaraz tutaj się przytoczy. O, ale się z tobą rozprawię. O nie, dobra, jeszcze tych wrogów trzeba się pozbyć. O, a jakże? Za nich są dodatkowe punkciorki. Super, brawo! 37! Wow, jaka kolekcja monet! To mi się podoba, kochani!
O, następne monetki i ty na dzień dobry, wystrzałowa przyjaciółko. O nie, jakie ząbki jeszcze mają te tłoki. Ratunku. O, świetnie nam idzie. O nie, to bolało. Jej, laserowa terapia. Nie, naszej piłeczce nie jest potrzebna laserowa terapia. Czekamy, czekamy. Wiecie co? Jeszcze raz, jeszcze raz poczekamy może. O. No dalej, chodź tutaj, laserku. Wynocha. I teraz szybko, piłeczko, szybko, szybko, nie, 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 nie blokuj się. Nie, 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 nie blokuj się. O, udało się, super. To kółeczko nam się bardzo przyda, coś czuję. O, jest! Mamy platformę taką fajną, teraz trzeba tam skoczyć do góry. O, aż zobaczymy ciemne chmury! O tak! W ogóle takie ponure to miasto. Typowe fabryczne miasto, moi drodzy. Same jakieś kominy. O, i złowrogie, szaro-bure kwadraty. To by się zgadzało. O nie, znowu laser. Ratunku. O, to jest naprawdę niebezpieczne. Szybko, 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 kuleczko. Och, brawo, brawo. Dobra, czekamy. Niech jak najdalej się wysunie platforma. Juhu, brawo! I checkpoint. Cześć, wystrzałowa przyjaciółko. O, będą kolce? Tak, oczywiście, że są kolce. To byłoby zbyt piękne, żeby było prawdziwe, moi drodzy. Znowu laser. Oj, z tym laserem to naprawdę nie jest wesoło. Ciężko go omija się. O, dobra, powoli, powoli. Ratunku, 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 jak tu jest niebezpiecznie dla naszej kuleczki. A ona cały czas zadowolona z siebie, szczęśliwa. I z czego ty się cieszysz? O, przyjaciółko. Kurcze pieczone, tyle laserów wokół. O, wszystko jest tutaj przeciwko nam. O, cześć. Ojej, jak te lasery się szybko przełączają, widzieliście to? Dobra, trzeba być teraz tutaj bardzo ostrożnym. No, czekamy i szybko. Może jeszcze chwilę. O, teraz, teraz, szybko, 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 szybko. Nerwy na wodzy. Jeszcze raz. Przygotujmy się psychicznie. O, i do dzieła. Świetnie! Jest! Super, moi drodzy. O, tak. Ważne, żeby wiedzieć, kiedy się ruszyć, albo tym bardziej, kiedy się właśnie nie ruszać. O, no kolce, schowajcie się, bo nasza piłeczka chce przejść. O, właśnie. Ojej, o nie, o nie! O, odetchnęła z ulgą. No cóż, straszna ulga wpaść do dziury, nie ma co. O, no dalej, chowajcie się. Kolce wstrętne, o, ratunku, ratunku, jest! Superaśnie, bluejnaśnie i pociski. Musimy ominąć pociski. Do przodu, do przodu, do przodu, koleżanko. O nie, jak tu niebezpiecznie. Pociski, ojej, jakieś tam zębate piły. O, i kolejny levelas, 40. Jak miło, jak miło, to mi się podoba, kochani. O, rewelacja. No do dzieła nasza piłeczko piękna. Zbieramy, zbieramy, zatrzymać się nie damy. Cześć, wystrzałowa przyjaciółko. Haha.
Niech zjedzie w dół nasza platforma. O tak. I ty, papa, niegrzeczny kwadraciku, w służbie zła. <laughs> O, jakie ponure to miasto. Ale i tak bardzo klimatycznie tu jest. O, super! Brawo! O nie, znowu laser. Jakby to zrobić, żeby przeskoczyć? No teraz, ale trzeba być jakoś bliżej. Czekajcie, czekajcie, muszę się zastanowić. O! Dobra, udało się. Chodź tutaj, chodź tutaj. Trzeba ją najpierw zwabić, a potem na nią wskoczyć. O tak. No, rozpędzamy się, wskakujemy i zbieramy naszą przepiękną kolekcję monet. O tak, gromadzimy, gromadzimy. O, świetnie. Checkpoincik. Uwaga. Hejże, hejże. O, jak noga kury z pazurami. O, dobra, udało się, brawo, ekstra. O, tak. Chyba przyda nam się ta kulka, coś czuję w kościach. Dobra. I co? Czekamy? Ciekawe, gdzie się potoczy. Ja chyba wiem, o właśnie, tak, moi drodzy. Włączała tą platformę, żeby się przesuwała. Miałam dobre przeczucie, kochani. Uwaga, skoczymy? Juhu, ekstra! O, skoczymy, skoczymy i niczego się nie boimy. 41 levelas. O, na do widzenia jeszcze pozbyłam się, kochani, oczywiście naszego kwadrata i tym optymistycznym akcentem chciałabym się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku, a zwłaszcza do kolejnego odcinasa z tej super gierasy. Żegna się z wami BlueJane. Cześć!